Siemanko, jestem Gaweł i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o rzeczach, których nie wiesz o skinach. Jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym was zaprosić na mojego Discorda, na którym jeżeli wpiszecie na kanale hashtag botownia komendę wykrzyknik ytyranga, dostaniecie specjalną rangę dla widzów z YouTube'a. Link oczywiście w opisie. Chciałbym również pogratulować osobie, która zwyciężyła konkurs na intro. Jego intro zaraz się pojawi, a ja was już serdecznie zapraszam na odcinek. No więc tak, według mnie ogólnie skiny dzielimy, to jest oczywiście moja skala wymyślona przeze mnie, skiny dzielimy na parę rarity. Teraz wam je wymienię. Commony są to skiny za darmo, które dostajemy, po prostu skiny podstawowe. Są również skiny rzadkie, które są skinami za trzydzieści gemów. Super rzadkie są za osiemdziesiąt gemów, epickie mamy za sto pięćdziesiąt gemów, a mityczne za trzysta. Legendarnymi skinami możemy nazwać, no jeszcze jedną rarity właśnie dodam, mówię, legendarne skiny, którymi możemy nazwać darmowe skiny, które były na przykład kiedyś do zdobycia jak Star Shelly lub które są do zdobycia na przykład jak Wizard Barley za połączenie konta z Supercell I D. Wszystkich skinów mamy około pięćdziesiąt osiem, ja mogłem się w którymś miejscu pomylić, więc jeżeli pomyliłem się, napiszcie mi to w komentarzu. Ogólnie w tym wliczałem również skiny common, czyli te takie za darmo, oraz skiny, których nie ma już w grze widocznych do kupna, czyli skiny świąteczne z eventu Złotego Tygodnia i tak dalej, tych, których już nie mamy, nie widzimy, i Star Shelly też w to wliczyłem. Więc dlatego wychodzi nam, że mamy ogólnie skinów pięćdziesiąt osiem, w czym dwadzieścia pięć to oczywiście te podstawowe commonowe skiny, bo każdy brawler ma swojego skina, mamy ich dwadzieścia pięć na ten moment, oczywiście liczę Rozę, sześć rzadkich, czyli tych za trzydzieści gemów, czternaście super rzadkich za osiemdziesiąt gemów, dziesięć epickich za sto pięćdziesiąt gemów, jedna mityczna, czyli Phoenix Crow za trzysta gemów i dwie ekskluzywne, nawias legendarne po prostu dlatego, że ja je lubię tak nazywać, czyli Wizard Barley i Star Shelly. Wychodzi nam oczywiście pięćdziesiąt osiem, jeżeli ja się nie pomyliłem w obliczeniach, mogłem się pomylić. Jesteście pewnie ciekawi, ile gemów by kosztowało kupienie wszystkich skinów, które oczywiście już teoretycznie po prostu bez żadnej promocji wszystkich skinów ze sklepu, po prostu jakby wszystkie były. Słuchajcie, za, żeby kupić wszystkie rare'y, czyli te za trzydzieści gemów, potrzebowalibyście stu osiemdziesięciu gemów. Żeby kupić wszystkie super rare'y, potrzebowalibyście tysiąc sto dwadzieścia gemów. To nic przy epikach, na które kupno ich, potrzeba by było wam, potrzeba by było wam aż tysiąc pięćset gemów. I oczywiście mityk jest tylko jeden, czyli trzysta. Razem te wszystkie gemy kosztowałyby, uwaga, trzy tysiące sto gemów. Wow, duża liczba, prawie pięć stów złotych, coś takiego, naprawdę mega, mega dużo gemów, nawet więcej niż pięćset złotych, nie wiem ile dokładnie, ale mega, mega drogo i więc ja bym wszystkich nie kupował od razu, bo to było mega drogo. Uwaga, poprawka, to by kosztowało około siedemset złotych, to jest mega drogo i myślę, że nikt by tego nie wydał. No więc tak, ostatnim czasem Brawl Stars zmieniło troszkę politykę skinów. Kiedyś na święta, jak były po prostu święta w tamtym roku i były limitowane skiny, one były na przecenie. Teraz limitowane skiny, które po prostu nigdy więcej się nie pojawią w sklepie, nie są na przecenie. I tak można oddzielić skiny nie, limitowane od nielimitowanych. Po prostu nielimitowane skiny są na przecenie i można je kupić taniej, tak samo jak było z Bunny Penny i Valentine Spoko, którzy byli o wiele tańsi na starcie i zostali po prostu w grze już na zawsze. A na przykład skiny na Złoty Tydzień nie były na przecenie I nie zostały na zawsze i po prostu nie da się ich już teraz kupić. Jeżeli chodzi o opłacalność skinów, najbardziej opłacalne są skiny z plakietkami oraz te darmowe, limitowane skiny, takie jak na przykład yy, najbardziej limitowanym skinem jest oczywiście Star Shelly, po prostu, bo ona nigdy już więcej nie będzie, a była za darmo dla wszystkich, z, którzy zarejestrowali się do gry przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. Oraz mega opłacalnym skinem jest też Barley, ale Barley jest troszeczkę według mnie, według mnie mniej opłacalny, dlatego, że on został na zawsze i może mieć go każdy, ale ma mega epickie dodatki, które sprawiają, że jest on mega opłacalny. Oczywiście potem są skiny z plakietkami, ponieważ z plakietkami skiny są jedne z najbardziej opłacalnych, dlatego że po prostu mają plakietki i już nigdy nie będą dostępne w sklepie. Dzięki wam serdeczne za oglądanie tego odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem, jeżeli on wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić suba na kanale i nie zapomnijcie wbijać na moje social media, na których na przykład na Instagramie na tysiąc obserwujących będziemy mieli specjal i po prostu z tej okazji dam wam jakiegoś paysafe carda, jeszcze nie wiem jakiego, ale wam dam. Poza tym nie zapomnijcie wbić na mojego Discorda, co zrobić na Discordzie już mówiłem na początku odcinka, więc możecie sobie cofnąć, link oczywiście w opisie, nie zapomnijcie zostawić jeszcze raz suba, łapki w górę i tak dalej, i tak dalej. Obczajcie moje nowe relacje, które od jakiegoś czasu już wrzucam i co, ja się z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł i siema.
Nice. My mark. Nice. Let's do this.